Z nami kolejny nowy zawodnik e, Gromdy, czyli Ryba, i kolejny zawodnik e, z Torunia, bo kilku już tutaj zawodników z Torunia przetarło te szlaki w Gromdzie. No i co, w tobie jest taka właśnie chęć, aby pójść ich śladami? Jak to wygląda?
W zasadzie jestem tutaj, żeby przeżyć przygodę super świetną, nie? No dzięki Patrykowi Tołkaczewskiemu, który bardzo mi pomógł w przygotowaniu, w treningach i w dostaniu się tutaj, tak myślę. Świetna sprawa. Z zewnątrz to elegancko wygląda. Zobaczymy, jak będzie. Przyjechałem się sprawdzić. Myślę, że będzie dobrze.
No właśnie, bo ty masz teraz okazję zobaczyć to od środka, ale to jest tak, że do tej pory, jeżeli chodzi o Gromdę, to byłeś wiernym widzem, oglądałeś te turnieje, jak to wygląda?
Tak, oglądałem. Ogólnie trenuję boks dobre kilka lat. Ta formuła na gołe pięści, wiadomo, jest bardzo interesująca. Przede wszystkim bardzo szybka. Mimo że brutalna, no ale jest okej.
Banalne pytanie, ale zadam. Boisz się?
No, gdybym się bał, to by mnie tu nie było. <laughs> Chociaż nie, myślę, że jest okej.
Chciałem dopytać o przygotowania, bo wiem, że trenowałeś między innymi w klubie Pomorzanin, bardzo uznany toruński klub pod okiem Macieja Żołnowskiego. Powiedz więcej.
Yy, Trenowałem trzy miesiące, tak samo jak z Maćkiem Żołnowskim, tak samo z Dominikiem Narojczykiem. Yy, Jest to trener od przygotowania kondycyjnego i siłowego, tak?
Przepraszam, że ci przerwę, ale musimy powiedzieć o tym, że Dominik Narojczyk to jest absolutnie ekspert w swoim fachu i chwalony jest tak naprawdę przez wszystkich. Człowiek, który pracuje z koszykarską reprezentacją Polski.
Dokładnie, fenomen. Tak samo jak z Maćkiem. Czuję, że mój poziom się podniósł przez te trzy miesiące naprawdę bardzo. Między innymi również z Patrykiem Tołkaczewskim, no, gdzie naprawdę z tym człowiekiem nie czuję żadnych limitów, <laughs> o, że tak to określę. Jestem tutaj, chcę się sprawdzić, będę walczył, serducho na pewno zostawię, jestem tego pewny. Będzie wszystko dobrze.
A jak dziś wrócisz do hotelu, to będziesz sobie gdzieś tam w internetach sprawdzał twojego rywala, poszukasz jakichś informacji o nim, jak to będzie wyglądało?
Nie mam pojęcia, zobaczymy. <laughs> Tak na gorąco, na świeżo jeszcze tego nie powiem, ale chyba nie.
Bo ja nie wiem, jak ty do tego podchodzisz, ale my też z kolegą, bo się też znacie tutaj z operatorem Kubą, stwierdziliśmy, że chyba to losowanie nie było najgorsze w kontekście też, jeżeli tej wagi, bo czasem można tutaj trafić na, na rywala znacznie cięższego od ciebie. Tutaj, jeżeli chodzi o to, to chyba jest dobrze.
Wagowo jest dobrze, ale podejrzewam, że chłopak jest też naprawdę nie, niezłym wojownikiem, zobaczymy. No, ring zweryfikuje jutro wszystko, tak? Na razie co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że jestem gotowy.
Tak jest, niech przemówią pięści jutro. Bardzo dziękuję za tę rozmowę i powodzenia.
Dziękuję również.
Dzięki.
Dzięki bardzo.